Cześć Wam wszystkim, kto mnie nie zna, to ja mam na imię Hubert, a to jest kanał Hubert Zabiera. Hubert Zabiera na warsztat, ale tym razem na warsztat wezmę Was trochę inaczej, w bardzo nostalgiczny sposób. Dlaczego nostalgiczny? No mamy środek wakacji, jest przepiękna pogoda, za mną jak widać plaża, z którą mam wspomnienia z dzieciństwa, właściwie z już wczesnej młodości, ponieważ byłem już wtedy kierowcą motocykla, właściwie motoroweru. Kupiłem u babci, będąc na wakacjach, pięknego czerwonego komara, którego dosyć szybko przemalowałem na niebiesko, ponieważ mi się wtedy ten kolor nie podobał. Natomiast no, tak czy inaczej drogą zakupu nabyłem taki pojazd i postanowiłem nim zwiedzić pobliskie tereny wypoczynkowe. Tak też zrobiłem i dzisiaj po wręcz ćwierćwieczu, bo po dwudziestu pięciu mniej więcej latach, tak jak policzyłem, a to dlatego, że znowu mam za sobą czerwonego komarka. Popatrzcie, jest on tam za mną. Tak naprawdę to zabiorę Was na dzisiaj na taki mocno wakacyjny test z nutką nostalgii. Zapraszam Was na test Triumpha Speed Tripla tysiąc dwieście R R. Będzie gorąco i to nie tylko przez aurę na zewnątrz. No dobra, nagadałem się, nagadałem, ale czas przedstawić naszego głównego bohatera i tak naprawdę nie jest to żaden komar, tak jak był wtedy, a jest to y, Triumph Speed Triple dwanaście zero zero R R końcówkę ma, y, czyli oznacza to, że będzie bardzo sportowo. No i dzisiejszy test muszę zacząć od tego, y, co widzę. Dlaczego nie biorę się od razu za technikalia, tak jak zwykle? Ano dlatego, że ten motocykl ja kupiłem oczami, oczyma, jak wolicie. Obydwie formy są prawidłowe. Kupiłem go oczyma, dlatego że gdy go zobaczyłem, od razu się w nim zakochałem. Bryła sportowego motocykla zawsze jest bliska mojemu sercu, natomiast tutaj mamy jeszcze taki powrót do przeszłości poprzez tą przednią lampę, owiewkę, która jest dobudowana do tego motocykla. I co jeszcze? No to jeszcze, że to nie jest taki dosłownie R S, Speed Triple R S, którego znamy już z zeszłego roku. Jest to nowość całkowita na ten rok i jest to wariacja na temat Speed Tripla i to zdecydowanie bardzo fajna wariacja. Triumph Speed Triple tysiąc dwieście R R to, jak widzicie, typowa, klasyczna wyścigówka, a przynajmniej tak ma wyglądać na taką wyścigówkę z lat sześćdziesiątych, bo zapewne tym konstruktorzy się sugerowali, tworząc ten motocykl.
I co jest ciekawego w nim? Wydaje mi się, że to jest taki jedyny egzemplarz, jedyny model, który istnieje na rynku i to właśnie Triumph znalazł tę niszę i go wystawił, pokazał nam, yy, podał do sprzedania wręcz. No okej, niektórzy powiedzą, że M V Agusta osiemset Super Veloce yy, będzie motocyklem, który jest w podobnym stylu. Oczywiście, że wyglądowo możemy je porównać, natomiast czy jesteśmy w stanie tylko na podstawie podobnego wyglądu, podobnego stylu wyglądu porównywać dwa motocykle? No nie sądzę, żeby to było fair i w porządku. Tutaj mamy motocykl dużo wyższej klasy niż tam, jeżeli chodzi o pojemność, o gabaryty tego motocykla. Także no ja go nie będę ich porównywał, poza tym nie miałem dostępu do M V Agusty, także no, ten motocykl potraktuję y, iście jednostkowo. Co się zmieniło względem podstawowej wersji R S, z której Speed Triple tysiąc dwieście R R się wywodzi? No przede wszystkim jest tu inna pozycja, tu jest pozycja dużo bardziej sportowa. Jak powiedziałem, ten motocykl ma być klasycznym takim neosportem. E, I widzicie tutaj klipony mamy zainstalowane, są też inaczej ułożone sety. E, przez to, i no i oczywiście ten zadupek, i przez to ten motocykl ma inną pozycję, bardziej sportową pozycję. E, do tego e, siedzimy zakotwiczeni w mocno wyprofilowanym baku, a przed naszymi oczami głęboko, głęboko schowany mamy wyświetlacz. Uda mi się go może odpalić. Mała, krótka szybka, jak to w sportowych motocyklach z tamtej epoki, no i piękna, wielka lampa z logo Triumpha, która zdobi cały ten motocykl i jest niczym taka wisienka na torcie, tym przepięknym torcie od Triumpha. Poza bardzo agresywną i piękną sylwetką tego motocykla w oko rzucają się już na pierwszy, na pierwszy pogląd, rzucają się elementy, które są wykonane z włókna węglowego. Jest ich bardzo dużo w tym motocyklu i to nie tylko na zewnątrz, bo popatrzcie, tutaj mamy te osłony, tutaj mamy wstawki, obudowę i błotnik przedni, ale również dojrzałem je, popatrzcie, chociażby w stelażu. Nie wiem, czy to będzie dobrze tutaj widać, teraz będzie bardzo dobrze widać, ale również w stelażu wyświetlacza i lampy przedniej zastosowano włókna. To świadczy o jakości produkcji, o tym, że każdy kilogram tutaj był ważny. Motocykl waży, jak już rozmawiamy o kilogramach, dwieście kilogramów, mocy ma sto osiemdziesiąt koni i to dwieście oczywiście zalany w pełni. Natomiast jeżeli przeliczamy to na motocykl suchy, czyli około stu osiemdziesięciu kilogramów, to mamy jeden koń na jeden kilogram, czyli oczywiście mamy masę idealną takiego motocykla. W oko się rzuca jeszcze fajnie wyprofilowana kanapa, jest jak na sportowy motocykl, bo tak go będę oceniał, to jest w miarę wygodna, jest dużo na niej przestrzeni, można się odsunąć w odpowiedni sposób. No i tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać taki szczegół, który świadczy o tym, jak Triumph przykłada się w jakości swoich motocykli. Często, gęsto ten tutaj w sportowych motocyklach uchwyt tablicy jest taki plastikowy i tak naprawdę zbudowany tylko po to, żeby za chwilę go ściągnąć i wyrzucić do kosza na śmieci.
Natomiast tutaj postarano się i wygląda on niczym dzieło sztuki. I jest z metalu, szczotkowany taki metal. Bardzo ładnie wygląda to zakończenie. Fajnym smaczkiem też jest ta tylna lampa, która jest w kształcie tego trójzębu znanego z Triumpha. Każdy element przypomina nam o tym, z motocyklem jakiej marki mamy do czynienia. I to dobrze. Co jest jeszcze dużą zaletą Triumpha tysiąc dwieście Speed Triple R R? No przede wszystkim właśnie ten jego wygląd, dlatego że dawno nie miałem motocykla, który wzbudzał aż takie zainteresowanie wśród gapiów, że tak brzydko powiem, wśród ludzi, którzy go po prostu oglądali. Cały czas ktoś podchodzi, pyta, ogląda. Nawet jak jadę, to widzę zainteresowanie, ludzie oglądają ten motocykl, podziwiają, pokazują, że jest ok, że jest ładny. Także to jest duża zaleta tego motocykla. No ale jak już pogadaliśmy sobie o tym, jaki on jest piękny, powzdychaliśmy do niego. Ja oczywiście przedstawiłem Wam to na samym początku, że zakochałem się, z, mając do czynienia z tym motocyklem na targach. Gdy go tylko zobaczyłem, to zakochałem się w nim i, i byłem bardzo ciekawy tego, jak to jeździ, także teraz sobie trochę poopowiadajmy o technikaliach. Z tyłu monowahacz, no i znowu jakież to piękne rozwiązanie. Oczywiście, że piękne i ta felga jest niesamowita. Natomiast no, dodatkowych pewnie dało to parę kilogramów, bo taki wahacz musi być wzmacniany, ale coś kosztem czegoś. No tutaj uroda jednak wygrała, ten motocykl ma też się podobać. No dobra, mamy mono, monowahacz, od tyłu, że tak powiem, zacznę tym razem. No i jest on sprzężony z amortyzatorem Öhlinsa, który jest regulowany. Oczywiście jest tutaj zawieszenie półaktywne Öhlinsa, bardzo, bardzo sprawnie działające i mające naprawdę sporo konfiguracji. A gdyby tych konfiguracji elektronicznych było komuś mało, to jeszcze popatrzcie, że możemy tutaj mechanicznie sobie napiąć sprężynę wstępnie i jeżeli mamy ją napiętą w różnej konfiguracji, to możemy jeszcze sobie wtedy elektronicznie to ustawić. To wyobraźcie sobie, ile możliwości mamy w ten sposób danych nam w, do tego, żeby móc ten motocykl przeregulować pod siebie. Dobra, to jeżeli już było tylne zawieszenie, to teraz skupmy się trochę na przedzie. Tutaj mamy znowu Öhlinsa w pięknym złotym kolorze. O, potężne grube rury i oczywiście zakończone kabelkami, no jak żeby inaczej, to jest również zawieszenie półaktywne, czyli ten cały zestaw jest regulowany elektronicznie, hydrauliczno-elektronicznie oczywiście, bo to zawory sterują twardością tego zawieszenia. Klipony usytuowane są dosyć nisko. W ogóle trzeba przyznać, że Triumph ma niesamowicie dobre wykończenie szczegółów. To wszystko, ja, ciężko jest tutaj znaleźć cokolwiek, co jest tandetne. To wszystko jest tak dokładnie i precyzyjnie ze sobą spasowane. Użyte są bardzo fajnej jakości materiały, że naprawdę śmiało można powiedzieć o tym, że Triumph jest dzisiaj motocyklem marki premium.
Do którego przecież latami aspirował. Z dzisiejszymi produktami uważam, że absolutnie nie ma się czego on wstydzić, a wręcz przeciwnie, uważam, że inni producenci marki premium powinni brać lekcje u nich jakości. Popatrzcie nawet chociażby, to już tam pomijając funkcje i możliwości regulowania tego, bo to jest totalny sport. Wszędzie tutaj jest totalny sport, że, że można sobie podregulować, ustawić ten motor w każdy możliwy sposób, odsunąć klamkę, przysunąć ją, twardość hamulca ustawić sobie. No naprawdę, to poza tym popatrzcie, jak to wszystko jest dobrze spasowane. Tutaj nic nie lata, tutaj nic nie trzeszczy, to wszystko jest grube, solidne, naprawdę dobrze wyglądające, no i świetnie funkcjonujące, a to jest przecież najważniejsze podczas jazdy. No ale jak to w motocyklu sportowym, muszą też być jakieś ergonomiczne lipy i tutaj mamy na przykład lusterka, w których owszem, widać dobrze, nie przenoszą się wibracje z silnika, natomiast no, całość naszego widoku zasłaniam sobie ja e, chociażby łokciami, a przecież nie należę do jakichś, nie wiem, e, szeroko rozłożystych mężczyzn. Gdybym był na przykład znacznie, znacznie szerszy, myślę, żebym nie tylko łokciami, ale i klatką piersiową zasłaniał e, widok sobie w tych e, lusterkach. Także lusterka oczywiście są tylko tak jakby dla ozdoby i jeżeli dobrze się wychylimy, to coś tam w nich zobaczymy. No już mówiłem o tym, że klipony są dosyć nisko, no ale to wymusza pozycję bardzo sportową dla nas i, i to jest całkiem niezłe. Natomiast cała reszta ergonomii pod kątem motocykla sportowego jest tutaj, no nie ma tutaj czego zarzucić. No dobra, to porozmawiajmy sobie teraz trochę o wyświetlaczu. Jak już o nim wspomniałem, mamy tutaj wyświetlacz T F T. Blokada nam się włączyła, czekajcie, teraz sobie go, o, spróbujemy odpalić. Dobra, odpala nam się, wita nas Speed Triple tysiąc dwieście R R. No i co? I w jego wnętrzu kryje się system ciut podobny do tego, który znamy już z najnowszego Tigera, chociażby ten otwierany zegar, za którym kryją się wszystkie nasze ustawienia, a jest ich tutaj tak mnogo, że naprawdę tego odcinka by nam nie starczyło, żeby Wam to wszystko wyjaśnić. Te mody, ogólnie modów jest cała masa, natomiast możliwości w modach, o, jest cała masa, natomiast podstawy to jest road, sport, track i indywidualny rider. I w tym indywidu-, a jeszcze rain oczywiście deszczowy. I w tym indywidualnym riderze możemy sobie ustawić jeszcze pod to, zapisać swoje ustawienia i swoje parametry jazdy. Tu wszystko odbywa się za pomocą guzików, przycisków, totalnie elektrycznie. I popatrzcie, chociażby, żeby mieć włączony, y, otwarty zbiornik paliwa i natankować ten motocykl, to musimy mieć włączony zapłon i wtedy, o proszę bardzo, bez użycia jakiegokolwiek kluczyka, mamy tu pełny zbiornik w tej chwili. Otwieramy i zamykamy. Tak czy inaczej jest to idealny przykład na to, jak wiele elektroniki i zaawansowanej elektroniki w tym motocyklu posiadamy.
No ale jest jeszcze jeden gadżet, który mnie trochę rozluźnił w całej tej sytuacji i jest on właśnie tutaj na kierownicy. Mam nadzieję, o teraz ostrość dobrze złapię, czyli grzane manetki. Uwierzcie mi, że no zgrzać się na takim motocyklu to nie jest sztuka i tak naprawdę to gorąco, pomimo nawet dzisiejszej aury, to ja już to całkowicie pomijam, to no tutaj jest zawsze gorąco z uwagi na to, jakie parametry przedstawia ten motocykl i jak on jeździ, także kompletnie nie wiem, kto by chciał tym w podróż jeździć i do tego podgrzewać sobie te ręce, ale gdyby chciał, to oczywiście ma taką możliwość dzięki tym podgrzewanym manetkom. Wiemy już o tym zawieszeniu całkiem sporo, przednim i tylnym, wiemy o tym, że to jest aluminiowa rama. No to możemy się w końcu zająć tym, co najlepsze w tym motocyklu, czyli piecem. Silnik tysiąc sto sześćdziesiąt pojemności, jak już wcześniej wspomniałem, sto osiemdziesiąt koni i sto dwadzieścia pięć niutonometrów z trzech jakże pięknych cylindrów. Uwielbiam trzy cylindrówki, one dysponują momentem dosyć szybko i dosyć wysoko go ciągną. Ale jeżeli chodzi o ten motocykl, to tutaj tak naprawdę do trzech tysięcy obrotów nie dzieje się kompletnie nic, a w środkowym zakresie pracy naprawdę jest co robić tym silnikiem. Jeżeli chodzi o skrzynkę przekładniową, to mamy tutaj quick shifter i downshifter, który jest rewelacyjny, chociaż muszę przyznać, że jeżeli chodzi o wyrzucanie biegu neutralnego, za każdym razem mam pewien problem stojąc na światłach, zawsze go muszę szukać, a często jest tak, że właśnie ten downshifter przerzuci na jedynkę mi go i nie chce zrzucić go na luz. Natomiast w praktyce w jeździe działa rewelacyjnie, jest bardzo agresywny, szybki, płynny i nie można mu niczego zarzucić. Jak już jestem tak nisko, to od razu tutaj osłony jeszcze Wam pokażę. Z włókna węglowego osłony chłodnicy, bardzo ładne. Ale jak już jestem tak nisko, to pokażę Wam też układ hamulcowy, potężny układ hamulcowy, trzysta dwadzieścia milimetrów tarcze i hamujące je Brembo Stylema, które można też zresztą spotkać w wielu innych produktach, nie, motocyklach, nie tylko tego producenta. Fabryczne ogumienie to kolejny element, który potwierdza nam, jaki charakter ma mieć ten motocykl. To Diablo Super Corsy S P i chyba z tego co pamiętam to jest dwa C T taka mieszanka. Tak czy inaczej to S P jest mieszanka. Tak czy inaczej to jest to jeszcze opona homologowana na drogę, ale już kto tam trochę toruje, to wie, że śmiało można tych opon używać amatorsko, jeżdżąc po torze i ten motocykl też można wykorzystywać oczywiście jeżdżąc po torze. Ja tak się zastanawiałem na początku, bo widziałem, że spora kampania reklamowa i medialna tego motocykla rozpoczyna się właśnie na torach. Pokazują, że ten motocykl jest stworzony na tor. Ja tak sobie pomyślałem, takim neoklasycznym motocyklem, wydając tyle pieniędzy, czy ja bym chciał pojechać, przerabiać go i chciałbym nim pojechać na tor.
I moja odpowiedź na chwilę obecną, po przejechaniu już tam ponad dwieście kilometrów tym motocyklem, jest taka, że oczywiście, że tak. To jest motocykl, to jest maszyna stricte sportowa. Może na pierwszy rzut oka nie wyglądająca, może jest trochę takim cafe neo, cafe racerem jakimś, natomiast jest to e, stricte sportowy sprzęt. No, jednostka napędowa, też trzeba o tym wspomnieć, wcale nie jest jakoś od dołu elastyczna, ona poszarpuje, prycha, nie lubi tych dolnych obrotów, ona lubi kręcić się wysoko, jeździć dosyć mocno, agresywnie. Do tego ten motocykl został jak najbardziej stworzony. Teraz będzie małe tradycyjne żebranko, lajki, także ja mam na imię Hubert, a to jest kanał Hubert Zabiera na Warsztat. Jeżeli Wam się podoba, to oczywiście wiecie co robić. Łapeczki bardzo chętnie zobaczę. Oczywiście Wasza obecność też na tym kanale nie jest bez znaczenia i dziękuję Wam za bardzo za te wyświetlenia. Także wszyscy wiemy, jak jest. Trzeba niestety, jak jest młody kanał, nowy kanał, to trzeba te lajki zdobywać. Ja bym się mógł patrzeć godzinami na ten motocykl. Naprawdę, że mógłbym go kupić, postawić w salonie i patrzeć tylko na niego, ale z drugiej strony, jak wiem, jak on jeździ, to żal by mi serce chwytał, ściskał, że nie jestem w stanie nim trochę, choć trochę pojeździć. Już sam w tej chwili nie wiem, czy wolę go oglądać, czy wolę na nim jeździć. To i to jest niesamowitym przeżyciem. Noż ta tylna lampa to jest majstersztyk, naprawdę, że wygląda świetnie. Z daleka nie pomylicie go z żadnym innym motocyklem. Zresztą przy tym wyglądzie to naprawdę ciężko by było go pomylić z jakimkolwiek innym motocyklem. To jest aż niemożliwe. On jest jak taka rakieta. A tam jego triumfowa rodzina. Triumfują już sobie przed snem. Na początku tego testu powiedziałem jeszcze, że ciężko jest mi znaleźć odpowiednik, do którego mógłbym się odnieść w tym motocyklu. Pojeździłem nim, zrobiłem nim kilkaset kilometrów i wpadłem na pomysł, wiem. Ja bym go śmiało z Tuono V cztery Factory zestawił. I tu, i tu mamy podobne, podobnie regulowane zawieszenie. Oczywiście kwotowo te motocykle różnią się od siebie, bo, no bo jest spora różnica, rozbieżność, jeżeli chodzi o cenę, natomiast no, jeżeli chodzi o pracę, o pozycję, o osiągi i to, co oczekujemy od tych motocykli, to myślę, że śmiało te dwa modele można ze sobą postawić w szranki. A jeszcze nawiązując do mojego pamiętnego czerwonego komara, to chciałem zauważyć, że znalazłem drugą wspólną cechę tych motocykli. Przypominam, że odbyłem właśnie dzięki temu testowi odbyłem podróż nie tylko do Antonina, Ostrowa Wielkopolskiego i tamtych okolic, ale i podróż w czasie, cofnąłem się o dwadzieścia pięć lat.
I znalazłem jeszcze jedną cechę. Za komara dałem stówkę, no i ten tutaj egzemplarz, który stoi obok mnie, a którym jechałem, też kosztuje stówkę. Wiadomo, tutaj sto złotych, a tu sto tysięcy, prawie sto tysięcy, gdyż w podstawie taki motocykl to dziewięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset. Natomiast jak go doposażymy w te piękne kierunkowskazy, które dodatkowo mrugają, doposażymy go w osłony, plus jeszcze kilka innych gadżetów możemy mu dorzucić, to łapie nam się pod stówkę. W takim razie co? No jak zwykle już czas na podsumowanie. Porozmawiajmy sobie o tym, dla kogo to jest motocykl. Triumph tysiąc dwieście Speed Triple R R. To jest maszyna na wskroś sportowa. Ja się spodziewałem motocykla bulwarowego, nie patrząc na kartkę z danymi technicznymi, tylko patrząc na niego samego, można się spodziewać motocykla bulwarowego. Tak naprawdę otrzymujemy w skórze motocykla mm, z dawnych lat wyścigowego totalnie nowoczesny motocykl wyścigowy, który w dalszym ciągu śmiało może konkurować z innymi tego typu maszynami na torze. Tak, tak, dobrze słyszycie, na torze. Nie na bulwarze, lecz na torze. Także jeżeli ktoś by chciał tam używać tego motocykla, to naprawdę sprawdzi się on idealnie. No, te możliwości regulacji, zawieszenia, znalezienia swoich wewnętrznych takich punktów odniesienia, dzięki którym ten motocykl będzie dla nas idealnie jeździł po tym torze, to wszystko nie jest zrobione dla, przez przypadek, to wszystko jest zrobione po to, by właśnie tam używać tego motocykla, ale oczywiście można też go używać i w mieście, jeżdżąc sobie po bulwarach i pokazywać go. Już wspominałem też Wam o tym podczas tego testu, że ten motocykl niesamowicie przykuwa uwagę dzięki swoim, dzięki swojemu designowi, dzięki swojej pracy silnika, no i dzięki na pewno też kolorowi. No nie ma się co oszukiwać, ten kolor też przyciąga zwłaszcza płeć żeńską. Także jest to motocykl dla ludzi, którzy zapewne chcą e, poużywać go w sporcie, chcą mieć mocną, to nawet nie namiastkę, chcą mieć mocno sportowy motocykl, stricte taki sportowy motocykl, lub mają bardzo sportowe aspiracje, potrafią jeździć, a chcą też trochę w mieście wykorzystać ten motocykl. No i zapewne dla nich to będzie idealny sprzęt. Jeżeli ktoś planuje podróżować tym motocyklem, nie do końca mu się to sprawdzi. Jeżeli szuka totalnie uniwersalnego sprzętu, myślę, że ten motocykl, zakres obrotów tego motocykla też nie pozwoli mu na taki pełny uniwersalizm. Także chyba wiemy, dla kogo to jest. Ja mam na imię Hubert, a to jest kanał Hubert Zabiera. Hubert Zabiera zabrał tym razem Was w podróż w przeszłość, tą oto piękną rakietą za mną. Trzymajcie się, cześć!